Dziękuję Electronic Arts za wysłanie klucza do gry.
Przyglądałaś się?
Jak za dawnych lat. Co, zaskoczony?
Myślałem, że przyślą kogoś bardziej nieznajomego.
Nie osądzaj zbyt szybko, Calu Kestisie. Sporo się zmieniło, odkąd się widzieliśmy.
Zauważyłem.
Chodź, śmigacz jest tam.
Twój śmigacz? Szturmowcy go znaleźli.
No to się nimi zajmiemy.
I nas chyba też znaleźli. Gotowa?
Postaraj się nadążać, Jedi. Poznajcie gniew Dathomiry. Nie zdołacie uciec.
Dobra, brać go!
Jestem gotowa. Kal, ściana!
Nadciągają kolejni! Załatwmy go razem!
Jestem z tobą, Jedi. Potrzebuję wizyty w serwisie. Przed moją mocą nie ma ucieczki. Daj tylko znać! To już wszyscy. Podłapałeś nowe sztuczki.
Ty chyba też. Mam linę wspinaczkową. Widzisz, gdzie mógłbym się zaczepić?
Może być?
Myślałem, że podróżujesz po galaktyce. Co robisz na Jedzie?
Jedha jest częścią galaktyki, Kal.
Dobrze wiedzieć.
Odwiedzam Sir od czasu do czasu. Gdy usłyszałam, że przyleci modliszka, zaproponowałam, że pójdę z tobą. Musimy przejść na drugą stronę. Tak, to może się udać. Dobrze, pośpieszmy się, Kal. Nadciąga burza.
Szturmowcy. Powinniśmy ich obejść i zaatakować z góry.
Brzmi nieźle.
Załatwmy ich, nim przybędą następni.
Tak jak wtedy na Nar Shaddaa.
Właśnie. Pójdę za tobą.
Tego nie było. No i proszę!
Wróg! Na dole! Dalej! Uważajcie na siebie! Nie uciekniesz mi! Dorwać go, zanim ucieknie! Leci detonator! Potrzebuję pomocy, żeby cię zabić!
Przyglądałaś się?
Jak za dawnych lat. Co, zaskoczony?
Myślałem, że przyślą kogoś bardziej nieznajomego.
Nie osądzaj zbyt szybko, Calu Kestisie. Sporo się zmieniło, odkąd się widzieliśmy.
Zauważyłem.
Chodź, śmigacz jest tam.
Twój śmigacz? Szturmowcy go znaleźli.
No to się nimi zajmiemy.
I nas chyba też znaleźli. Gotowa?
Postaraj się nadążać, Jedi. Wspieram cię, Cal. Nie ryzykuj!
Do mnie!
Jestem gotowa.
Dokładnie według planu. Nie dam ci zwyciężyć, zdrajco!
Kolejne zwycięstwo. Cal, ściana!
Nadciągają kolejni! Załatwmy go razem!
Jestem z tobą, Jedi. Nie zdołacie uciec. Daj znak! To już wszyscy. Podłapałeś nowe sztuczki.
Ty chyba też. Mam linę wspinaczkową. Widzisz, gdzie mógłbym się zaczepić?
Może być?
Myślałem, że podróżujesz po galaktyce. Co robisz na Jedzie?
Jedi jest częścią galaktyki, Cal.
Dobrze wiedzieć.
Odwiedzam Sir od czasu do czasu. Gdy usłyszałam, że przyleci modliszka, zaproponowałam, że pójdę z tobą. Musimy przejść na drugą stronę. Tak, to może się udać. Dobrze, pośpieszmy się, Cal. Nadciąga burza.
Szturmowcy.
No i jak? Na razie nic.
Powinniśmy ich obejść i zaatakować z góry.
Zachowaj czujność.
Brzmi nieźle.
Wrócą po ten śmigacz. Skąd wiesz? To śmigacz. W dodatku nieźle poobijany. Mamy meldunki o obecności wroga. Może wysłać kolejny oddział zwiadowczy. Mamy braki kadrowe.
Załatwmy ich, nim przybędą następni.
Tak jak wtedy na Nar Shaddaa.
Właśnie. Pójdę za tobą.
Tego nie było.
Są tutaj! Zniszczyć! Uważajcie, bo będziecie następni.
Kal, uwaga! Jestem z tobą, Kal.
Udało mi się!
Daj mi to
Tak
Stawiam się. Uderzaj!
Jesteś cała?
Oczywiście. Nie to, co mój śmigacz. Nawet gdyby burza ucichła, nie dogonimy Sir na piechotę.
Chyba że
O czym myślisz?
złapiemy podwózkę.
Dobrze. Za mną. Jeszcze nie
Tam, widzisz?
Widzę. Nie wypadłeś z formy. Tylko Bidi jakiś taki wolny. Nie znasz się na żartach, droidzie. Tędy. Nie utknąłeś, prawda? Oh, Dosita! Zablokowane.
O, uwaga!
Próbujesz mnie zabić?
Przepraszam. Myślałem...
Dobra, Kal, odsuń się. Ja się tym zajmę.
Co ty robisz?
Odtwarzam stan rzeczy, który zaburzyłeś.
Niesamowite. To wyglądało wyczerpująco. Potrzebujesz odpocząć?
Nadciąga burza. Odpocznę, jak dotrzemy do bazy Sir.
Gdzie się tego nauczyłaś?
Na Datomirze.
Poleciałaś do domu?
Tak. Moje siostry odeszły, lecz ich wiedza pozostała. A, spamele.
Są w oazie. Jesteśmy coraz bliżej.
Stwór zniknął, ale jeszcze tu wróci.
Nie powinniśmy byli wyruszać w tę podróż.
Niechaj Jedi nas chronią.
Może ktoś w bazie Sir będzie wiedział, jak zrobić z tego użytek. Ruszamy.
Zero wieści. Spróbuj nawiązać łączność.
Gdy tylko będzie. Polubili mnie ścigać.
Patrzcie na górę.
Ubezpieczaj mnie!
Walcz na tchórzu!
Nie uciekniecie!
Za dużo... Nie ma już nikogo między nami i wrogiem. Już po nas. W porządku.
Wskaż mi cel!
Powstrzymam cię!
Merin, masz to?
Oczywiście. Spotkamy się po drugiej stronie.
Buntownik! Zero wieści.
Próbuj nawiązać łączność.
Gdy tylko będzie się lubiłam ten śmigacz. Załatwię. Pamiętaj o gardzie! Na twój sygnał. Przytrzymam ich!